W dzisiejszej medytacji chcę przyjrzeć się faryzeuszom. To grupa ludzi, których bardzo często spotyka Jezus, bo oni ciągle idą za Nim, tak jak Jego uczniowie, ale faryzeusze idą za Nim, by przyłapać Go na jakimś złym słowie, by wytknąć Mu łamanie przepisów. Jezus bardzo często krytykuje ich postawę. Faryzeusze. Dzisiaj próbujmy stanąć twarzą w twarz z Jezusem, tak jak faryzeusz. Ewangelia Świętego Marka, początek rozdziału siódmego, wersety od pierwszego do trzynastego. Zbierają się przy Jezusie faryzeusze i uczeni w piśmie, którzy przybyli z Jerozolimy. To jest ciekawe. Faryzeusze są blisko Jezusa, przychodzą Go słuchać, są żywo zainteresowani Jego postacią, Jego słowami, wędrują nawet z daleka. Nawet jeśli Jezus jest w Galilei, to tam przychodzą z Jerozolimy, ciągną za Nim tłumy, a w tych tłumach też faryzeusze, którzy, którzy są ciekawi, kim jest Jezus, co będzie mówił, co robił. Na pewno też do nich docierały informacje o cudach Jezusa, o Jego znakach, o tym, co Jezus robił. Przychodzą dzisiaj do Jezusa, są tam w domu. Kim w ogóle byli faryzeusze? Skupmy się na tym, bo to może ważne, raz a dobrze to sobie wyjaśnić, żeby wiedzieć na całe życie, czytając Ewangelię, o kim my mówimy, kiedy mówimy o faryzeuszach. Kiedy mówisz dzisiaj do ludzi, którzy nie są chrześcijanami, to bardzo często spotykamy się z tym, z ich zdaniem o Jezusie. Mówią, nie wierzę, że był Mesjaszem, nie wierzę, że był Synem Boga, ale wierzę, że był dobrym człowiekiem, że był wielkim nauczycielem, może nawet był prorokiem. Ale nie uznają w nim Boga. I mniej więcej takie było podejście faryzeuszy.
Spotkanie z faryzeuszami, którzy próbują Jezusa uwięzić, na przykład to Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział dwudziesty. Chcą go po prostu zabić, to Ewangelia Świętego Jana w piątym rozdziale, czy w ósmym, czy w dziesiątym, gdzie próbują go ukamienować. Czemu tak się dzieje? Czemu tak bardzo mocno wchodzą w spór z, z Jezusem? Kim byli faryzeusze? Tworzyli jedno z największych środowisk religijnych, jakichś stronnictw w czasach Jezusa. Byli tymi, którzy postanowili przestrzegać bardzo konkretnie, bardzo radykalnie Bożych przykazań. A więc nie tylko dekalog, nie tylko prawo Mojżesza, pięcioksiąg, Tora, ale jeszcze tradycja starszych. Więc oni wierzyli mocno, że oprócz tej Tory spisanej, którą znamy jako pięcioksiąg, jest jeszcze Tora niespisana, mądrość tradycji starszych, czyli trzysta sześćdziesiąt pięć zakazów, dwieście czterdzieści osiem nakazów, które drobiazgowo regulują każdą przestrzeń codziennego życia człowieka wierzącego w Boga. A więc stąd to, co czytamy w dwudziestym trzecim rozdziale Mateusza, kiedy Jezus mówi wprost siedem razy: biada, biada wam faryzeuszy, bo dajecie dziesięcinę z mięty i kopru, bo y, y, jesteście jak groby pobielane i tak dalej. Więc oni dają tą dziesięcinę, obmywają ręce przed posiłkiem, y, poszczą dwa razy w tygodniu. Y, I pewnie niektórzy robią to z głębi serca, ale większość z nich skupiała się na takim suchym wypełnianiu przepisów prawa. Takie bardzo legalistyczne podejście do, do prawa. I także w relacji z ludźmi, w relacji z Bogiem również. Z ludźmi, którymi oni najczęściej po prostu gardzili, traktowali ludzi jako gorszych od siebie. Jezus tą, tą postawę krytykuje. Zarzuca im taki formalizm, przypodobywanie się ludziom, nazywa ich po prostu obłudnikami. Porównuje ich do, do ludzi ślepych, którzy błądzą, mimo tego, że tak za, na zewnątrz są bardzo, bardzo w porządku. Zobaczcie, czy to nie jest dzisiaj bardzo konkretne słowo do nas? Czy dzisiaj nie możemy o sobie powiedzieć, że jesteśmy faryzeuszami? Obłudnik, hipokrites, stąd hipokryzja, to znaczy w języku greckim aktor. Ktoś, kto odgrywa rolę kogoś innego. Kto, kto, kto zakłada maskę i, i mówi to, czego żąda ta rola, ta postać. Hipokryta, aktor.
Robi dobre wrażenie, dba o to wrażenie, o to, co ludzie widzą, a zaniedbuje taką swoją prawdziwą tożsamość. Czy to nie jest trochę o nas? Pomyśl sobie dzisiaj, tak najszczerzej jak potrafisz, nawet jeśli to miałoby być takie naprawdę yy, okropne, ale prawda o tobie taka może być. Jeśli będziesz na nią patrzył w świetle Chrystusa, to, to, to ta prawda cię zbawi. W czym dzisiaj jesteś aktorem? Gdzie jesteś taki sztuczny? A może inaczej, kiedy jesteś prawdziwy? Czy jesteś prawdziwy w modlitwie? Czy jesteś prawdziwy w, w rodzinie, w małżeństwie? Gdzie jesteś prawdziwy? W pracy? Czy jesteś zawsze taki sam, czy inny z szefem, inny z żoną, z mężem, inny z przełożoną, z przełożonym? Czy jesteś inny, kiedy ludzie patrzą i inny, kiedy nikt nie widzi? Czy jesteś prawdziwy na spowiedzi? Czy, czy na modlitwie, czy na mszy świętej? Jak mówisz w swoim sercu, to mówisz ładne słówka i próbujesz siebie wybielać, czy pokazywać siebie takim pięknym przed Bogiem w modlitwie, nawet tej modlitwie w twoich myślach. Co to znaczy założyć maskę dla ciebie? Odgrywać rolę kogoś innego? Jak to jest? To jest bardzo ważne pytanie dzisiaj o faryzeuszy, o, o nas jako tych, którzy próbują na zewnątrz być w porządku. Bardzo często to, co powiedziałem, faryzeusze gardzą innymi ludźmi. Faryzeusze biją się w cudze piersi, a nie w swoje własne piersi. To jest takie przykre, kiedy faryzeusze tak bardzo mocno prześladują Jezusa. Zastanówmy się czemu. Przede wszystkim dlatego, że są zazdrośni o, o Jezusa. Są zazdrośni dlatego, że gdziekolwiek Jezus by nie poszedł, to zawsze wokół Niego gromadzą się tłumy, działa cuda, jest popularny, a oni nie. A oni zupełnie inaczej. Ludzie kochają Jezusa, a faryzeuszy traktują gdzieś tak na, na uboczu. Po drugie, nienawidzą Jezusa, ponieważ On im wytyka ich błędy. I tutaj myślę, że pomyślmy też o nas. Nie lubią Jezusa, bo wytyka im błędy. Czy są takie przestrzenie, w których nienawidzisz Jezusa? W których się nie możesz słuchać, w których go nie chcesz słuchać i najchętniej byś mu zawiązał usta, zamknął usta. Jak reagujesz na to, gdy Jezus mówi prawdę o tobie? Tą prawdę najbardziej bolesną. Czy nie jesteś faryzeusz, który woli zasłonić usta, zasłonić uszy i udać, że, że nie słyszy?
A po trzecie, nie lubią Jezusa, ponieważ się Go boją, a może raczej boją się tego, że On każe im coś robić, że On do czegoś ich wezwie, że On, że On rozpocznie coś, czego oni nie chcą. Już wyjaśnię, o co chodzi. Nadzieje mesjańskie były bardzo konkretne wobec tego, że pojawi się rewolucja, że, pod, że podburzymy się wobec, wobec okupanta, że podbijemy sobie Rzym i wyzwolimy naród. I Mesjasz miał być tym, który wybawi Izraela. Pamiętacie, co mówią uczniowie idący do Emaus? Myśmy się spodziewali, że on wyzwoli Izraela od jego wrogów, ten Mesjasz, Chrystus. I y, takie były nadzieje mesjańskie. Że Jezus przyjdzie i zrobi porządek, że Mesjasz przyjdzie i zrobi porządek, wyzwoli człowieka. Problem polega na tym, że faryzeusze byli bardzo dobrze ustawieni z Rzymianami. Byli w bardzo dobrych relacjach z okupantem. I taka sytuacja, w której przychodzi Jezus, dla Żydów jest bardzo wygodna. Jest im, dla faryzeuszy jest, jest bardzo dobra. Mają swoje układy, mają swoje Sanhedryn, mają swoje komisje, komitety, mają swoje imprezy z okupantem, z Piłatem, z, z rzymskimi przedstawicielami, celnikami i tak dalej. Więc im to jest wygodne. I oni tak naprawdę nie chcą nic zmieniać w swoim życiu. Moi drodzy, to jest też o nas. To jest też o nas. Kiedy jesteśmy pewni tego, co mówi Jezus i wiemy dobrze, do czego nas Jezus wzywa, ale mimo to tego nie chcemy zrobić. Bo nam poplącze, bo nam zamiesza, bośmy się bardzo ładnie u- ułożyli. Mam bałagan w tym pokoiczku swojego serca, ale przynajmniej wszystko na swoim miejscu mam. I boję się śmiertelnie, że ktoś mi przyjdzie do mojego bałaganu i mi posprząta, bo ja tam nic nie będę mógł znaleźć. Tak może być. Tak, mo- tak mówią ludzie, starzy profesorowie mający w domu wszystkie książki świata i mnóstwo papierów, pewnie sami macie takie historie. Ja może i mam na zewnątrz bałagan, ale w środku wszystko wiem, co gdzie jest. Jakby mi tutaj ktoś posprzątał, o, to ja już nic nie znajdę. Tak czasem mówią.
Tak Jezus chce zrobić z twoim sercem. I czasem my tak się sami oszukujemy, ja wiem, co gdzie mam. Tak, ale masz tam też grzech, masz tam też nieuporządkowanie, nieczystość, obłudę, egoizm. I Jezus to chce posprzątać, a tego nie chcesz wpuścić, bo wiesz, z czym to się łączy. Dlatego faryzeusze tak bardzo nie lubią Jezusa. Przychodzi do stołu, a oni zauważają, że niektórzy z jego uczniów brali, brali posiłek nieczystymi, nieumytymi rękami. A oni, trzymając się tradycji starszych, nie jedzą, jeśli sobie rąk nie obmyją, i pytają, czemu twoi uczniowie nie jedzą nieczystymi rękami, nie, nie, umytymi rękami. A Jezus im mówi, słusznie Izajasz mówi o was, obłudnikach. Właśnie tu jest to hipokrytes. Ten lud czci mnie wargami, ale sercem jest ode mnie daleko. Moi drodzy, czy to nie o nas? Te słowa Izajasza, dwudziesty dziewiąty rozdział, trzynasty werset. Czcić wargami, ale sercem być daleko. Czy rzeczywiście dzisiaj w sercu masz to, co masz na języku? Czy to samo mówisz, co myślisz? To samo na zewnątrz, co w środku? Czy nie dbasz o takie zewnętrzne rzeczy, żeby tutaj właśnie się przeżegnać, żeby krzyż był na środku, żeby mieć na palcu różaniec? Na zewnątrz wszystko jest super, a w środku? A w środku tego nie ma. Czemu Jezus to krytykuje? On jest czystością. On jest... To nie chodzi, zobaczcie, o przepis. To pomijamy to dzisiejsze kulturowe patrzenie, że oto mamy ciągle myć ręce, dezynfekować, mieć czyste ręce przed obiadem, umyj ręce, mówi zawsze mama dziecku. A to nie chodzi o to, to nie chodzi o takie mycie rąk w tej Ewangelii. Tu chodzi bardzo konkretnie o rytuał. O, o rytuał. Na zewnątrz byłeś w nieczystości, do, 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 mogłeś dotykać rzeczy nieczystych. Oto idziesz się obmyć, aby móc usiąść do stołu. Rytualna czystość. Ty sam jesteś czysty, ale to świat cię brudzi. A Jezus jest z uczniami. Oni są wszyscy wyspowiadani, oni są wszyscy w szkole Jezusa, oni są wszyscy czyści, bo są przy Najczystszym. I cóż, będąc tak blisko Jezusa, będąc zasłuchanym w Jego słowa, będąc tak blisko Ewangelii, oni mają się przejmować tym, że jakiś tam kubek dotknę, dotknięty przez kogoś tam wcześniej jest już nieczysty i nie można go dotykać. To, to, to są tylko przepisy. Sercem jesteś daleko ode mnie, a dbasz o, te, o takie szczegóły. To ja osobiście, tutaj wstawka może osobista, ale podczas spowiedzi to często słyszę. Ktoś nie był u spowiedzi parę tygodni, parę miesięcy i jako najważniejszy grzech mówi, że w piątek nie pościł, że opuścił mszę świętą w niedzielę.
Zobaczcie, to są wszystko może i ważne rzeczy, ale one są jakimś czubkiem góry lodowej. To, że nie pościsz w piątek, tak naprawdę oznacza, że masz kiepską relację z Jezusem, że nie potrafisz przeżywać piątku jako dnia, w którym uwielbiasz dzieło krzyża. Post ma mi pomóc przeżyć spotkanie z Chrystusem, który dla mnie na krzyżu umiera. Mam się czegoś wyrzec, zrezygnować, żeby być bliżej Mistrza. Jeśli omijasz mszę świętą w niedzielę albo mówisz jako grzech, że się spóźniasz na mszę świętą, to znaczy, że nie dbasz o swoją relację ze Zbawicielem, że ta niedzielna Eucharystia, czyli trwanie na Kalwarii, patrzenie na mękę, śmierć, zmartwychwstanie w, w jednym momencie Chrystusa, dla mnie nic nie znaczy. Ja się spóźnię, jakbym szedł na spotkanie czy do księgarni. Zobaczcie, wyznawanie takich rzeczy na spowiedzi trochę przypomina postawy faryzeuszy, którzy właśnie tak działają, którzy mówią, no tutaj nie, nie umyłeś ręki, nie rozluźniłeś pięści, nie dajesz jakichś tam przepisów i tak dalej. To nie o to chodzi. Sercem daleko jesteś ode mnie. Ile się mogę spóźnić? A jak przyjdę po kazaniu, to jeszcze dobrze, a, a, a jak się spóźnię trzy minuty, to, to źle, a jak wyjdę w trakcie ogłoszeń, to ważne. To, co, to jest dbanie o szereg nakazów i zakazów zupełnie jak faryzeusze. Nie pamiętam pokuty, nie pamiętam formułki, to muszę uklęknąć, a ksiądz nie, za, nie, nie zapukał, czy to ważna spowiedź. Moi drodzy, to naprawdę nie o to chodzi. Chodzi o serce. Uchyliliście Boże przykazanie, a trzymacie się ludzkiej tradycji. Obmywacie dzbanki, kubki i wiele podobnych rzeczy. Uchyliliście, w tekście greckim dosłownie zostawiliście Boże przykazania. Zostawiliście Boże przykazania. Moi drodzy, czy to nie jest słowo o nas? I mówi do nich, sprawnie uchylacie Boże przykazanie. W tekście greckim uśmiechnąłem się, jest, jest powiedziane yy, pięknie. Pięknie uchylacie Boże przykazanie. Sprawnie, pięknie to robicie. Macie w tym wprawę, żeby Boże przykazanie yy, omijać, a swoje zachowywać, tradycję zachowywać. Macie, yy, wiecie, takie doświadczenie yy, było w tym czasie Izraela, że każde ślubowanie i, i, i jakieś zobowiązanie można było uchylić, można było czymś zastąpić. Jesteś zobowiązany, żeby płacić za swoich rodziców, utrzymywać swoich rodziców, ale możesz to zastąpić. Nie chcesz, mówisz korban, czyli darem złożonym w ofierze jest to, co miało być ode mnie wsparciem dla ciebie, położysz tam coś do skarbonki w świątyni i już nie musisz pomagać swoim rodzicom. Przepisy. Przepisy, a nie serce. I Jezus to krytykuje. Żebyś się nie skupiał na przepisach, a zajął się sercem.
Moi drodzy, krótko dzisiaj, ale pomyślmy. Faryzeusz, obłudnik, ktoś, kto co innego mówi, co innego robi, co innego ma na ustach, co innego ma w sercu. Czy nie jest to spotkanie dzisiaj dla nas? Takie może nieprzyjemne, może trudne, ale konkretne. Jeśli chcesz przychodzić do Jezusa, nazwij, nazwij największe bagna swojego serca, bo On je osuszy i zrobi z nich piękne, piękne łąki pełne kwiatów. Tylko naprawdę bądź prawdziwy. Tylko to się liczy. Prawda przed Bogiem. Sercem daleko jesteś ode mnie. Sercem masz być blisko, a nie czcij wargami, a nie pokazuj tylko na zewnątrz. Dzisiaj ta, ta medytacja krótka, twarzą w twarz. Faryzeusze, ty, faryzeusz i Jezus. Ważne spotkanie na naszej wielkopostnej drodze.